To jest nieuczciwe przekazywać ludziom, mieszkańcom, a taki jest komunikat rządu, taki jest komunikat pana wojewody na jego oficjalnej stronie, że to są dodatkowe pieniądze. No jakie to są dodatkowe, jeżeli zabrano mi 119, a dano 43? To jest częściowe zrekompensowanie ubytków dochodów. Częściowe. W przypadku Tychów to jest dokładnie 30, chyba 4 czy 35%. A więc z tego, co mieliśmy dostać z PIT-u, oddano nam 1/3. I nie zgadzamy się na to, aby mówić, że to są dodatkowe środki dla samorządu. To jest częściowa rekompensata utraconych dochodów.
Dla nas w tym roku to jest ubytek około 26 milionów. Dostaliśmy rekompensaty niecałe 8. To też pokazuje te 30%, o których mówił pan prezydent Dziuba. Ja myślę, że uczciwie byłoby powiedzieć, że część tych środków do nas trafiła, ale część środków do nas nigdy nie trafi.
Po raz kolejny pokazane jest na tym przykładzie, że polskie prawo dla polskiego dzisiejszego rządu nie ma żadnego znaczenia. Także, szanowni państwo, reasumując, bo dosyć często ostatnio pan premier daje przykłady z różnego rodzaju filmów, z książek. Można powiedzieć, że pan premier i polski rząd chciał być jak Robin Hood, ale wyszedł mu szeryf z Nottingham, czyli postać, która zabiera dla siebie i czasem daje swoim.